Po tym wydarzeniu, popatrzcie, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku powiedział, co mamy robić Polacy, zacznijcie mnie czcić. Kilkadziesiąt lat nie docierało to do synów i córek naszego narodu. Dopiero po tym, co się stało i przez te ostatnie lata. Ja to widzę, patrzę. Jest coraz większe zainteresowanie świętym Andrzejem. Ludzie organizują pielgrzymki do miejsca jego urodzenia. Biorą udział w różnych modlitwach narodowych, które inicjowałem przez lata. Proszą o relikwie świętego Andrzeja Boboli. Oddają się wspólnoty jego opiece. Powstają nowe róże różańcowe pod jego patronatem. A nade wszystko ludzie uwierzyli, że z Bobolą mogą i dla siebie, i dla innych uprosić jakieś wielkie łaski.